Już, dobra, bo już tego przyciągamy. Dotarliśmy do prawdziwego Perca. Perc jakby naturalnie, może powiedzmy tak, że swoimi umiejętnościami przekonał nas do tego, że jest naszym DJ-em i takim sposobem został naszym DJ-em.
Bardzo szybko zresztą.
No, zrobił eleganckie katy na Proformie, kurczę.
No, fuck.
W gościnie z Pihem i z Pyskatym, no i kurczę, kawałek ma uderzenie, no ma straszną, dużą...
I katy pomogły tym kawałkowi też.
Tak.
Generalnie Perc jeździ tam na koncerty, poznaje ludzi, poznaje DJ innych i
Tak, i będzie można Perca usłyszeć na różnych teraz produkcjach.
niedługo będzie można Perca usłyszeć na innych produkcjach, będzie można Perca usłyszeć na innych imprezach w miastach.
Bo człowiek jest to młody, tak?
Jest bardzo młody, 20 już, 20-letni DJ Perc, bardzo zdolny dzieciak.
19-letni czy 18 jeszcze? 20 już? Ojejku, jak ten czas leci. No i właśnie, ciekawe, miałem też do niego kilka pytań, ale nie znalazł się tu niestety z nami.
No, niestety nie udało mi się.
Przemianować go, DJ bardzo zdolny dzieciak.
<laughs> DJ bardzo zdolny dzisiaj.
R, S, P, C, S, P, C, baby.
Aczkolwiek z Percem się zaprzyjaźniliśmy bardzo dobrze i...
Tak.
To taka ksywka często przylegająca do różnej maści bokserów, nie? Chyba bokserzy tak mają Golden Child i tam
Tak.
Jeśli chodzi
wszystkie,
On jest sticky fingers.
o ksywki, to my sobie
Sticky fingers.
no.
często przebijamy różne ksywki.
Perc jest dobrym chłopakiem.
Każdy miał już po 50.
Bardzo jara się turntablizmem, lubi se zamknąć wiaderko i usiąść i zrobić coś porządnego.
Czyli Ein Kilo Perc.
Kilo Perc. Jesteśmy zadowoleni bardzo ze współpracy z DJ-em Persem.
Dobra, teraz jakiś utwór, z racji tego, że mam 17 po pierwszej.
Dead Prez.
O.
Na featuringu Styles P to nowy singiel zespołu.
Dobrze, nie Dead Perc.
No to <laughs> właśnie tak chciałem powiedzieć, pomyślałem, że nieładnie, skoro go tu nie ma szczególnie. Gangsta Gangster, taka ładna nazwa.
S600 PRZ.
Lecimy.
Yo, welcome, welcome.
Dead Prez, najnowszym singielkiem, z najnowszym singielkiem i no ja czekam na płytkę, czekam, naprawdę. Produkcja Green Lanterna, więc zaangażowany człowiek, jeśli chodzi o dobór ludzi, z jakimi nagrywa. Immortal Technique, Dead Prez i tak dalej, więc dużą uwagę przykłada do treści tego, o czym mówią raperzy, z którymi współpracuje. O! A my kończymy powoli tą odsłonę hip-hopery, ale panowie jeszcze do was
No ostatnie słowo.
troszeczkę słów skierowanych. Przede wszystkim jeszcze pytanko małe o Famę Familię. To jest dla tych, którzy nie wiedzą, to jest większy skład białostocki, do którego należy fabuła. Płytka miała wyjść, album już w zeszłym roku. Jak tam sprawy stoją Famy Familii?
To znaczy, powiem ci, że do końca nie wiemy, jak to jest.
Ja wiem, jak to jest.
Bo my tam tak naprawdę...
W tej chwili no, materiał jest skończony, ale oczywiście prace trwają nad okładką, no, że okładka niestety została przekazana w takiej i innej rozdzielczości, której się nie da poprawić.
To ja też wiem. Skądś to znamy.
No właśnie i osoby, które zajęły się jakby rekonstruowaniem tego projektu graficznego, nie dają rady, bo oczywiście same tego nie wymyśliły, a chłopaki nie mają możliwości, żeby to w jakiś sposób przywrócić do życia w dobrej rozdzielczości.
Aha.
To jakby w tej chwili opiera się to o projekt graficzny jedyny, który miał być.
Tylko i wyłącznie okładka jest problemem teraz?
Tak. Więc jakby tu jest problem, no i tu jest pies pogrzebany, bo nikt się nie chce za to wziąć, a wszyscy na to mocno czekają. No i widzisz.
Ja mam pomysł. Zróbmy
Okładka, konkurs na okładkę.
kolejny konkurs. <laughs>
<laughs> To też dobry pomysł, przynajmniej 40 projektów by było.
Tylko taki nie paintowy, tylko taki już bardziej serio, nie?
Tak. Tak, to też byłoby bardzo ciekawym rozwiązaniem.
Gorzej jakby byś dostał niektóre z tych projektów w formie zdjęć na przykład, <laughs> które tu były.
Nie, tu jest jedno bardzo ładne zdjęcie, które dostał i to specjalnie Poszwik dostał.
Tak, tak.
Ja dostałem?
Tak.
Tak. <laughs> Nie widziałeś tego? A bo ty żeś nawijał wtedy.
Nie mogę, ty!
Dobra, panowie, na koniec jeszcze
No to
garść od was informacji i tego typu rzeczy. Garść adresów, garść
odwilż.
Odwilż, chyba czas na odwilż.
Dobra.
Dobra,
Garść adresów.
Dobra.
Ja się w ogóle nie znam na adresach, więc zostaję tylko.
Poszwik.
Zapraszamy do, kurczę, do kupna płyty. Możecie to robić bezpośrednio u nas pod mailem fabułabiałystok@gmail.com. Oczywiście na stronie www.steprecords i na stronie www.preorder
Preorder.pl
WWO, na stronie WWO.
www.preorder.pl.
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 Nie, no zapraszamy, no kurczę, no fajnie będzie, jeżeli nas wspomożecie.
Dobra, strona.
Tak, YouTube. Kanał YouTube.
Zapraszamy do odwiedzenia naszego oficjalnego kanału YouTube, Fabuła Front Video i MySpace,
Przez V.
Wszystko po backslashach.
Fabuła Front Music MySpace. Może za szybko nawinąłem, jeżeli ogólnie wchodźcie, no wpisujcie w Google, na pewno wam wyskoczy.
Właśnie, przede wszystkim.
Piszcie fabuła w Google i
Nie wierzymy we wszystko, co wyskoczy z Google'a.
Garść adresów.
Tak.
Macie,
Kupujcie oryginalne płyty.
ale musicie mieć stare gogle, <laughs> żeby wpisywać.
Tak.
Narciarskie najlepiej.
Najlepiej, najlepiej.
Google?
Szanujcie artystów, kupujcie oryginalne płyty, dzięki temu będziemy mieli po prostu, no nie oszukujmy się, pieniądze na wydanie kolejnej, no. I chęci.
Teledyski.
Tak, i motywację, i oczywiście dobry, szczery feedback, który zwykle konstruktywna krytyka, która tylko napędza i chłopaki wiedzą o tym, że powoli do przodu i jest to następny etap, który zrealizowali, jak już powiedzieli na początku, coś, co spełniło ich jakieś marzenia, no i my tylko trzymamy kciuki i zawsze Zapraszamy serdecznie do nas tutaj, jeżeli macie jakiś nowy materiał, nowe newsy, jakieś zmiany.
Teledyski, motywacja. Tak. Pozdrawiamy ogólnie chłopaków z Famy Family.
Właśnie, pozdrowienia. Mhm.
Sprawdzacie Fama Familia, sprawdzacie Lukasyno, NON Connection niedługo.
Eksplozja, płyta się szykuje.
Dokładnie.
Sprawdźcie jego teledysk.
Sprawdzacie www Step Records. Będzie gitara. Wszystko jest elegancko.
Sprawdzajcie www.pikshow.pl.
Na swoim top.
Show.pl sprawdzajcie, kupujcie ciuchy Piha nowe.
Tak, Veni Vidi Vici.
Wspieracie raperów.
Reklama, kupujcie koszulki i chodź na hotel.
Dobra, wpadnijcie jutro do mnie na obiad, nie wiem, co tam jeszcze powiedzieć, naprawdę.
Generalnie pozdrawiamy wszystkich dobrych ludzi i słuchaczy rapu szczerych.
Tak jest. Wspieracie białostocki rap, kurczę, swój, swojski i będzie gitara.
I idźcie do Empiku, bo jeszcze parę sztuk zostało.
Tak.
Tak, i książki tam można kupić w ogóle.
Dokładnie.
I
Jeżeli nie...
Poczytajcie.
oglądajcie więcej filmów.
Tak, a jak się dobrze zakręcić, to nawet wyperfumować możecie za darmo.
Aha, chciałbym jeszcze coś powiedzieć.
Dostać ser <laughs> na wykołaczce.
Nie wiem, nie znam terminu daty, ale prawdopodobnie w następnym tygodniu będziemy mieli spotkanie w Empiku, oczywiście spotkanie z fanami, podpisywanie płyt, takie tam, jakiś
Nice.
Będziesz rozdawać sery też, czy?
mały melanż. Fajna opcja.
Melanż w Empiku, kurwa.
Melanż będzie można parę płyt wynieść, <laughs> żeby nikt nie zauważył, jak się większa ekipa zbierze.
Będzie takie zamieszanie.
Sztuczny tłok.
No. Jak przyniesiecie duży kawałek sera, to w serze zawsze można coś przemycić.
Nie, generalnie właśnie nam Empik zaproponował Białostocki w Galerii Białej, żebyśmy zrobili takie spotkanie jakieś tam z, powiedzmy, fanami jakimiś lub słuchaczami naszej muzyki.
No.
Będziemy tam stać, rozdawać ciastka, pić herbatę,
Podpisywać płyty, robić zdjęcia.
Zapraszamy wszystkich po prostu, no.
podpisywać płyty. Zapraszamy wszystkich serdecznie, którzy chcą się z nami spotkać, pogadać.
Mogę pogadać.
Ale nie wiadomo, kiedy to będzie, jak się można dowiedzieć.
Tak. Więcej info wkrótce, nie?
Na pewno Empik to będzie promował i...
Tak, ale chłopaki też obiecali, że Perc będzie najładniejszą hostessą <laughs> wśród rozdających autografy.
Tak, tak. Jak będzie trzymał sery w wykołaczkach na
To niedobrze.
Z oliwkami.
jakimś winylu.
To bardzo niedobrze, jeśli on ma być najładniejszą.
To znaczy co, obrażasz to Perca, czy nie rozumiem?
Powiem ci tak. Powiem, właśnie, albo obrażasz Perca, albo nie wierzysz w wizażystów.
Empikowych, tak?
Nie wiem jaki, wiem, że będzie dobrze, bo wiem, że zwykle takie imprezy to dużo humoru, dobrego fluidu.
Zapraszamy znajomych.
No i my na pewno się pojawimy i będziemy także wspierać swoimi osobami i napędzać tłumy do Empiku.
Super, zapraszamy was.
Tym bardziej, że lubimy wszelkie darmowe jedzenie, nawet jeśli to tylko ser na patyku. Jakkolwiek by to miało nie zabrzmieć w tej chwili.
Oh my god!
Ser na kiju!
Żegnamy się.
Ser na kiju!
Żegnamy się tym.
Żegnamy się numerem fabuły, dzieła sztuki, a potem jeszcze DJ Turn mixtape Big Guys Need Love Too.
Pozdro wszystkim.
I to będzie taki bardzo spokojny mix.
A ja ten kawałek specjalnie
Dedykujesz.
dedykuję dla życzenia od BBK, dla Jaszczolta, specjalnie właśnie kawałek z Tetrisem, bo to była prośba Tetrisa, więc jest fabuła i Tetris. I pozdrawiamy serdecznie.
Też pozdrawiamy Tetrisa.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Trzymajcie się. Do zobaczenia na koncertach.
Pokój!
Jo. Do usłyszenia za tydzień.
Hałas! <laughs>
Ja, aha, ja, Tetris fabuła. To dzieło sztuki jest, ja.
Yo, welcome, welcome.